Tak jest. Pajacera Gaming. Czemu ty masz dwa poziomy więcej na tym dzień ode mnie?
Tak.
Życie supportów.
Kurwa, 7 asyst, lecimy, panowie! Milion, milion punktów na Yasuo. Pogier.
No dobra, samochód. Dobra. 200 tysięcy na nami, widzę wszędzie sushi.
No ja dostałem, kurwa, ten 500 plus w formie butów, wiesz, jak to jest.
Ale mnie od razu.
Takie trochę 300 plus.
No.
Tyłem stoi. Czekaj, idzie tu. Pałą go lej, lej go pałą.
Lał pałą.
Mate, you're fucked.
Kurwa,
12 tysięcy był.
Jak Artorias.
Gargulców was trzeba dojść teraz.
Tak.
Teraz kozaczysz. <laughs> Przed chwilą się wyjebałeś, no. I wypierdolił.
Pierdolę. Panowie, panowie. Ja słyszałem, że wy coś tego Dark Soulsa umiecie.
Takie dwa skurwysyńskie tanki robią co chcą.
Apes together strong.
No, to Gorillas już bardziej.
To Knaga Edition.
To Knaga Edition jest.
Czytam skille w Virtusie, więc za 10 minut.
Próbujemy czy nie?
Nie, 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 bo tam na Serafinie nie jest ogarnięty jeszcze.
Biegnę, biegnę, ale czytam w międzyczasie.
Quality, kurwa, gaming, no czekaj, kurwa, co robi Q, muszę przeczytać.
Jeszcze raz tę grę.
Haha, kurwa, zamiast autoataku wyjebałem Q. Zjebałem. Kurwa. <laughs> O Jezu. Boli brzuch i serce. Boli.
No dobra.
Ty, ja mam, kurwa, buty dosłownie za 10 sekund. <clears throat> Przez te asysty, kurwa.
W szóstej minucie? No.
Tak, w szóstej minucie, kurwa, mam buty.
Dobra, byłeś brzydszy i stałeś... Byłeś brzydszy i stałeś się jeszcze brzydszy? Nie, to Rafał. Jezus, stary, co ty masz na sobie? Ja pierdolę.
Czekaj, o co tutaj?
<laughs> I'm beautiful now.
Dajcie mi spojrzeć na mapę, o co chodziło, o kogo chodzi.
Nie.
On ma sukienkę i... Jezus, jak to wygląda.
<laughs> Mówię, jak ściek.
Ja pierdolę.
Człowiek śmietnik.
Ja myślałem, że nie można gorzej wyglądać, ale ty założyłeś żela na swoją twarz.
Czy ty zestunowałeś miniona, Adrian?
Tak, kurwa.
Thank you for me.
Ciekawe, czy pętę zrobię.
Nie?
Ulti. Dobra, go.
Jeszcze przy ogarnik do niego na dole, będzie tak.
Nie, nie zrobić, nie ma. U, w ogóle myślałem, że Viego na dżungli. Okej.
Dzisiaj czytałem, czy wczoraj czytałem temat o Viego na topie. Może czytałem to trochę za dużo powiedziane, bo go w sumie tylko odpaliłem, ale...
Sam się przeczytał. I co było z tym Viego?
No nie wiem, mówię, że go tylko uruchomiłem. Odpaliłem.
Nie wiem, czemu pytasz, skoro tylko to uruchomiłem.
To jest potężne. Co?
Dobrze?
Słucham?
Dobrze się bawisz?
Okej.
Ten i zamilkłeś.
Nie, dobra, bo po prostu internet mi strasznie muli i nie wiem, czy mi nie umarł po prostu.
O, come on.
<laughs> Good job, Dobrze, good job.
Co on zrobił?
Cicho, okej. <laughs> So no.
Want to know.
O, come on.
Bez znaczenia coś. Bez znaczenia co, bo i tak E się maksuje na każdym.
Dojebany śnieżka.
A że masz duchów.
Duch obronie!
To ma następny. Tu jest jeszcze tu!
Przykleił mi się tam, gdzie się trzymałem i się otoczyłem dynamitem.
Nie.
Czekaj, odblokuję swoją finalną formę. Lecimy! No nie!
O, to teraz tylko
Nie, to się rozprzestrzenia, dobrze, to się rozprzestrzenia. To grzyba wygenerowała. Honor, nie! Dobrze, nie, patrz.
<laughs> Spokojnie, mam rozwiązanie.
Dawno cię nie było, Grusia, widać.
Ile to było?
3 dni i 2 godziny.
Wszystko przez jebanego awka.
No dokładnie, wiadomo. Zawsze
Jestem gołębiem! Jestem gołębiem!
Megowski leci za Francją.
O,
Leć za Francją, le.
Kha'Zix nie... O!
Kazior skacze.
O! O!
O, no.
Srogą przecina się.
Oj, kurwa.
Dawaj kurwa loga, ciśniemy pajaca.
Ty kurde.
Silnięty.
Jak widzę ten i ten podpis, o tym
Dobra reczka, dobra reczka.
Za to zostali sadzone na mordę.
Ale kurwa jazda!
Kombo ostry. Ostre.
Yeah. Aaaa! Bardzo ładny sidestep Megów, bardzo ładny.
To drzewo bistu.
Co?
Czemu ty jesteś w bazie? Nie, to ja jestem w bazie.
<laughs> Nie, ja jestem ten, ja kopię. Dawaj, dawaj, dawaj! Uff, super! Actually superb, dobra, nice. To jest mit, to jest mit, to jest mit, to jest mit. To jest mit, to jest mit, to jest mit. Dlaczego wy dogonicie? To jest mit, to jest mit, to jest mit.
Kto wygrywa Kto wygrywa fight?
Biegać po mapie.
Jhin versus Fiora? Lulu.
Dokładnie.
Śmiałem, haha.
Oni się dalej biją? Ja idę.
Nie.
Jak jesteś jeden, to masz bonusy do czempionów.
Malphite też idzie.
Dzięki, dzięki.
Co się dzieje w ogóle?
Weź zostaw z kanałem.
Co tu się w ogóle dzieje? Dobra, idziemy.
Się odpierdala.
Ja mam żel.
Ma zapinator, ma żel. Ja pierdolę.
<laughs> No nie.
Ta młodzież.
What?
Co?
Nie pytaj, co tylko wskakuj.
Wchodzę. O kurwa. Co? Czemu? Co?
Dobra.
Wiktor nie trafił, kurwa.
Właśnie miałem pytać, czy zrobił falę wstecz?
Nacisnąłem sobie E.
Nie mam smite'a,
What to
Dobra, to było zabawne.
Wait.
Dobra, ja już do was teleportuję.
Właśnie odkryłem, że jestem kompletnym idiotą i po prostu trzymam...
Dopiero? Stary!
Chyba myślę o drugiej dzisiaj.
Ode mnie.
No, akurat już poszli, kiedy się skończyła im kurwa.
Granat.
Gnar.
O, nice. Nice, ostro.
Co za idioci.
Im większym OTP w jego jesteś, tym gorszym OTP w jego jesteś.
Luminant cię zamordował.
Zamknąłem się w pomieszczeniu bez wyjścia z nietoperkiem. Pada bije.
Ups.
To tak powiedział każdy przeciwnik Batmana.
Wow! Tankuję. O kurwa, przetankowałem.
No, przyjdź też. O, w końcu. Dobra, dzięki. Ej, Elder jest. O nie, Elder jest. Nie go biją już go.
Patrz, patrz, stój!
O, zajebiście!
Tak jest!
Przydałeś się w tej grze.
Ała.
Jedna arka, by zjednoczyć je wszystkie.
Dobra, Adzik, jajo.
Bajajo, bajajo.
Ja tam wchodzę.
4, 1 na 4, Samira.
Nie da rady.
Samira.
Ło, ale flash. Kurwa, nie, X, kurwa!
Ja pierdolę, porobił ich poważnie.
D, X, D, X, D.
Nie zrobię.
Kurwa mi Shaker żyje. Shaker co zrobi. Niech on brata, Erkę użyje, no chłopie.
Ja pierdolę.
Czemu ja mam tyle guli na tym aramie?
Bo cię wkurwiają.
Już mam kolejne, dobra. Cztery kolejne następne.
Te gule, tam przeciwnicy dajesz.
O,
Bardzo ładnie.
Nie wiem, szykuję się na dive'a chyba. Jeżeli mi tak średnio będzie wychodził.
Podchodzę z tancerką.
Mówię też. O cholera.
Tancerka.
Nice, dobrze. Ładnie to wychodzi. A bez flasha jest tamta.
Ta RK to mi siadła.
Co oni próbowali, tego nie wiem.
Skoro hak ma teleportację. Tak jest zajebiste.
<laughs> Wszyscy kurde hakami.
Dobra, to jesteś tam. Są gdzieś... Jak to się nazywa? Kurwa, mam blanka. Dobra, nieważne, przypomnę sobie.
Okej, spokojnie.
Potrzymał wszystkich w niepewności.
Ty, Yasuo ma już połowę many, o co chodzi? Co
Ja pierdolę.
Twitch kurwa poszedł full Tyler One kurwa.
O, ten cię niszczy, o kurwa.
Yo! Nie wierzę!
Jest w statystykach potem.
No kurwa.
A 75 tych obrażeń.
We spin it, lads, let's go.
You spin me right.
<laughs> Przyspieszamy.
Well played.
A ten Singed.
O, wiesz, że nie poznał chaptera.
To jest meta build, wy się nie znacie.
A? Pod Lost Chaptera i pod pałkę.
Oczywiście, to jest meta build, przecież o czym ty mówisz?
Same Lost Chaptery. Chłop tak samo zagubiony jak item znalazł.
Gubiony.
Czy to zrobił?
A dostał.
Lol.
Nice.
Tyłem stoi. Czekaj, idzie tu. Pałą go lej, lej go pałą.